Dzień dobry, kochani. Spójrzcie, gdzie jestem dzisiaj. Dzisiaj jestem na lotnisku. Lecimy do Polski. Lecimy do Polski. W sumie nie mówiłam wam kiedy, czy i tak dalej. Wszystko wam opowiadałam na początku, jak staraliśmy się kupić bilety, a potem już nic nie wspominałam. Ale tak, lecimy teraz do Polski na 2 tygodnie. Jest 11 sierpnia. Pewnie wrzucę te filmy dopiero jak wrócimy. No i słuchajcie, odeszłam na chwilę, żeby coś nagrać. I powiem wam, że jestem mega zmęczona. Spałam tylko godzinę wczoraj. I to też tak takim półsnem, takim wiecie, że niby się śpi, ale się jednak nie śpi. Ciężko mi było zasnąć. Głowa, wiecie, w takim pośpiechu, serce w pośpiechu. I najgorzej jest z takim wstawaniem o 3:30 w nocy, to kiedy się położyć spać, jeżeli się zazwyczaj chodzi spać około 2:00, 3:00 w nocy. No to było wyzwanie, zwłaszcza że od kilku dni właśnie byłam na takich mega szybkich obrotach, żeby, wiecie, i pakowanie, i to, i tamto, i takie tam. Także teraz jesteśmy na lotnisku, jestem trochę spowolniona, zmęczona, ale przeszliśmy przez bramki i teraz czekamy, aż nam się wyświetli, do której gate idziemy, do której właśnie bramki na samolot już. Także będę wam pokazywać trochę z podróży, relacji. Dzisiaj nie jestem sama. Ostatnio jak leciliśmy do Polski, to byłam sama z dziećmi. Dzisiaj jest z nami Peter, także lecimy całą szóstką do Polski. Już nie mogę doczekać. Spójrzcie, jaką mamy pogodę. Jest pochmurnie i tak jakby padało, jest mokro, jak cholera wie, jaka to pogoda. Jakbyście spojrzeli przez okno, to byście pomyśleli, że jest w sumie środek zimy, bo jest taka naprawdę ciężka, ciężka pogoda, ale jest tak gorąco, <laughs> że ja się nawet nie mogłam umalować. Jest tak po prostu duszno, że pot mi cały czas spływa po ciele. Tak jakby było 30 stopni upału. To jest taka na maksa duchota, taka po prostu para wręcz. I tutaj też na lotnisku jest dosyć ciepło, także takie moje przeżycia. Nie mogę się doczekać już, żeby zobaczyć słońce i powiem wam szczerze, że mam nadzieję, że się trochę obudzę.
Słuchajcie, nagrywam z łazienki. Siedzimy w trzecim rzędzie od tyłu i dwa rzędy za nami po dwóch stronach jest zajęte przez grupę facetów, którzy są tak nawaleni. Wrzeszczą na cały samolot. Piją teraz alkohol. Grace nie może zasnąć przez nich. Mi wysiada głowa. Chciałam edytować filmy, nie mogę się skupić, nie mam ściągniętego ani jednego filmu, ani jednego odcinka, niczego. Więc moje słuchawki służą mi tylko do blokowania dźwięku, chociaż to i tak nie działa. Wyszłam na chwilę do łazienki, żeby złapać trochę ciszy. Naprawdę, Boże. Dolecieliśmy do Berlina, ale światło, mam takie cienie pod oczami. Dolecieliśmy do Berlina, jest 25 stopni, całkiem fajnie, ale to był najgorszy lot mojego życia, było absolutnie okropnie. Ci faceci z tyłu za nami po prostu sprawili, że to było najgorsze doświadczenie lotne mojego życia, a latam od 15 lat. No, ale teraz czekamy na wózek, wszystkie torby mamy podręczne, więc no tylko tyle zostało. Zaraz się dowiem, gdzie jest mój znajomy, bo wiem, że utknął w korku i będziemy dalej ruszać. Dobra, wyszliśmy w końcu po godzinie, po prostu lotnisko nie jest moim ulubionym, delikatnie mówiąc. Po godzinie dostaliśmy wózek, czujecie to? I teraz czekamy na mojego znajomego. Nie jestem pewna, gdzie stanie, ale wydaje mi się, że może to być on podjeżdżać busem, także zobaczymy. Jesteśmy już w połowie drogi do Dębna. Już mój kolega Marcin <laughs> po nas przyjechał i teraz zmierzamy ku słońcu. Ile nam jeszcze zostało? Godzina?
Tak.
No jeszcze tak z godzinkę sobie posiedzimy, ale w porównaniu z tym samolotem to jest taka cisza i spokój.
Słuchajcie, jestem już tutaj trzeci dzień. Nic nie nagrywałam przez ten czas, bo nie miałam siły. Powiem wam, że jakoś tak to zmęczenie i przepracowanie dopiero, dopiero powoli mnie zaczyna puszczać, bo nie mogłam w ogóle się skupić na niczym takim. Wczoraj wyszliśmy sobie z Peterem wieczorem na randkę, ale było ekstra. Co prawda miejsce jest trochę wyludnione i wszystko jest zamknięte dosyć szybko, ale trafiliśmy do takiego miejsca, które jest otwarte do 10 i zamówiliśmy tam fantastyczną pizzę. Pizzę z oscypkiem, szynką i żurawiną i była przepyszna. Super. Naprawdę świetnie się bawiliśmy. Wróciliśmy do domu jakoś po 12 i no dzisiaj Peter odsypia. Bo jeszcze sobie usiedliśmy z Korą w kuchni, ale ja wymiękłam dosyć szybko, oni jeszcze sobie siedzieli, także Peter odsypia, a my idziemy się przejść. Jest 30 stopni, dosyć ciepło, nie jestem przyzwyczajona, jednak faktycznie cieplej tutaj jest niż w Glasgow. No i wszystko jest zamknięte oprócz tego, bo jest niedziela. A ja lubię sobie właśnie pójść do sklepu <laughs> w niedzielę. Wtedy mam taki, no lubię po prostu, lubię. I jedyny sklep jest otwarty Intermarché, także zobaczymy, co tam jest. Kupimy jakieś picie i pójdziemy się przejść dalej. Zobaczę, jak ten vlog będzie dalej szedł, czy go zakończę za chwilę, czy też pociągnę trochę dłużej, na kilka dni. Kupiliśmy wczoraj w Pepco takie fajne styropianowe samoloty i powiem wam szczerze, że one naprawdę fajnie latają. No, no, nie. One naprawdę fajnie latają, tylko tak fajnie latają, że dwa razy już wleciał na dach klatki schodowej i teraz wleciał w taki sposób, że nie można sięgnąć z zewnątrz, bo tak to wzięłam miotłę i po prostu ściągnęłam, więc ktoś będzie musiał podciągnąć chłopców na dach, żeby, nie wiem, sięgnąć czy coś, nie wiem, jak to zrobić. Zakończę już tego vloga, bo jakoś mi ciężko idzie <laughs> z podróży. Biorąc pod uwagę, że już jesteśmy tutaj kilka dni, po prostu zacznę nowego vloga, słuchajcie, z pobytu w Dębnie.
Także kończąc, podsumowując, dojechaliśmy szczęśliwie. Jako tako, jeśli chodzi o samą podróż samolotem, jeśli chodzi o podróż z lotniska do tutaj, było fajnie. Fajnie było zobaczyć mojego znajomego. Cieszę się bardzo i dzięki za oglądanie. Do następnego. Pa!